Ja jestem odpowiedzialny za diakonię Słowa. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że ja bardzo kocham Słowo Boże, ale to nie jest całe słowo, jakie codziennie słyszymy. Zobaczcie, ile słów do nas wypowiadają inni ludzie. Ile słów my wypowiadamy. Spróbujcie to kiedyś policzyć. Nie wiem, czy się wam w ogóle uda. A jednak mamy jedne usta i dwoje uszu. A więc powinniśmy bardziej słuchać. Dlatego uważam, że dobrze jest świadczyć o Bogu z całym swoim życiem, a także mówić o Bogu. Mówić o tym, co doświadczyliśmy. Głosić na wszelki sposób. Diakonia Słowa przede wszystkim jest widoczna w momencie, kiedy jest głoszona jakaś konferencja, jest głoszone jakieś słowo. Ale to nie wszystko. A moim marzeniem jest, żeby do diakonii Słowa zaangażowało się całe mnóstwo osób, które chcą zrobić czasami jakieś drobiazgi, ale te drobiazgi mogą dotknąć czyjeś serce. Nie wiem, jakieś przykłady może. Ktoś może wymyślić, że można by zrobić jakiś baner. Jakieś słowo napisać, jakąś ulotkę, jakąś zakładkę do książki, może coś napisać na stronę internetową naszą, jakieś słowo, może coś powiedzieć. Jest bardzo dużo różnych pomysłów. Myślę, że wy macie ich znacznie więcej niż ja. Dlatego potrzebna diakonia, więcej osób. Mamy więcej pomysłów. Zapraszam was do tej diakonii. Ktoś mnie pytał, czy można być więcej niż jednej diakonii. Tak, można być więcej niż jednej diakonii. Naszą liderkę pytałem, w ilu diakoniach można być. No, powiedziała, też nie za dużo, bo w każdej trzeba się jakoś zaangażować. Powiedziała mi w 5. No trochę mnie to zasmuciło, bo ja bym chciał być w 6, ale słuchajcie, można być więcej niż jednej diakonii. Także moi wspaniali przedmówcy was zapraszali do innych diakonii. Zapisujcie się do nich. Ale jak czujesz, że coś ze słowem chcesz zrobić w swoim życiu, zapraszam także do tej diakonii.